Halo, dzień dobry, witam was w grze, która jest w filmiku właściwie z gry, która jest odpowiedzią na pewnego niemiłego użytkownika, który nagrał podobny filmik i ja chciałem powiedzieć, że to nieprawda, że moje gry są całkiem ciekawe i są bardzo dobre. A więc dzisiaj zagram sobie w Knight Fighter, to jest, jakbyście nie wiedzieli, nie umieli angielskiego, to jest ten książę bijatyk, w sensie taki no książę, który się bije, chyba, bo ja to w tłumaczu przetłumaczyłem i nie wiem, czy to jest 100% takie samo tłumaczenie, jakie powinno być. Dobrze. A więc tak, control to chyba, że kontrolowanie, jak się kontroluje. WSAD to jest moving, czyli chyba od mowy, że się mówi na wsadzie, ale nie wiem, nie WSAD to chyba, nie zawsze, zazwyczaj w grach WSAD to się rusza, to nie wiem, czemu to tak jest tego. Double pressing direction keys run. To nie wiem, to olejmy może. J to jest atak, dobra, i K to jest jump, okej. Chyba wszystko wiadome. Enter. Nie spacja, a nie, dobra. Press J key for start, okej, J. Dobra, o jest. I bijemy. Dobra, możemy ich bić. Coś tu jest. Kolce jakieś. To mam przeskoczyć? O, przeskoczyłem, udało mi się. Wow, jakiś ptak leciał, tego z kopniaka wziąłem. Wow. Jakaś czaszka tu jest, mogę ją zebrać? Może stąd muszę zeskoczyć. No to raczej tak się nie uda. Może da się biegać jakoś, czekaj. Nie wiem, shift? Nie, chyba się nie da biegać. O, spadłem gdzieś. Bijemy ich. A on żyje dalej, o kurde. Już nie umarł? Dobra, umarł. Kolejni przeciwnicy. To jest ciężka gra RPG, mówię wam. To jest taki hero shooter w wersji 2D, mówię wam, naprawdę. Umarł, umarł. Dobra, możemy iść dalej. Dobra, kolejni przeciwnicy. A oni są słabi, są słabi, beznadziejni. Nie umieją w tę grę grać. Bo to jest gra online, to są przeciwnicy tacy, wiecie, nie? Dobra, nie żyje. Można iść dalej. Aha, bo ta czaszka to jest chyba taka bariera, dobra, że trzeba najpierw wszystkich pokonać chyba. A potem dopiero można iść dalej. Nie wiem, chciałbym tam na górę wskoczyć, ale się ewidentnie nie dało. Gdzieś, nie wiem, chyba zahaczyłem o te kolce. Czemu zahaczam o te kolce? Przecież skaczę dobrze. Nie wiem, ale upośledzona jest ta gra. Widzicie, w lewym górnym rogu mam... O, naprawię się. Mam licznik zdrowia. Teraz jak przeszedłem ten level, bo to chyba na levele jest podzielone, to dostałem życie na maksa. Tak, bo to jest bariera i teraz, o, dopiero teraz mi się zrobiło, że mogłem przejść. Ptaki są spoko, łatwe. Tutaj...
Nie, mogę tutaj skoczyć? Nie mogę, okej. Enter restart. No, ale mnie strefę zrobili, kurde. No czemu ich bić nie mogę? A im strefę za chwilę zrobię, tak. Takim jajca wywalę na wierzch, że to po prostu się nie pozbierają. Da się biegać jakoś? Czekaj. O, da się, dobra. Ale to ciężkie, dobra, dobra. Idziemy, biegniemy. Biegniemy na... O kurde, prawie spadłem. To, co się stało z tym kolesiem, było nadzwyczajnie dziwne. No, biegnij! Dobra, biegnie. No, nie, no spadłem. Jak na mnie zruszował, widzieliście to? To było niebezpieczne. Dobra, on nie żyje? Kurde, padnij. Dobra, padł. To ta tarcza też się załącza dopiero wtedy, kiedy wejdzie na ekran. Dobra. No biegnij. O kurde, nie, zraszowałem. Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba. Jak będzie kilka łapek w górę, to zrobię z tego gameplay, bo to jest bardzo satysfakcjonująca gra i wiem, że na pewno chcielibyście to zobaczyć. I możecie też dać mi takiego suba na zachętę, nie? Żebym grał więcej w takie gry podobne. Bo to jest fajna gra, naprawdę. Dobra. Ło, jakiego rusha zrobiłem, kurde. Ale ja dobry w tą grę jestem, jakieś kombosy tutaj odkrywam. No, kurde, no ptak mnie prawie zatrzymał, no co za śmieć. Patrzcie, no teraz nie można przez to przejść, dobra. Czyli to jest taka bariera, tak jak myślałem. Mogę go przez tą barierę bić? Mogę go przez tą barierę bić, okej. Fajnie, fajnie. Tam się boję skoczyć, bo tam chyba będzie przepaść. Tak jak w innych poziomach. Spadnij, dobra, spadł. Tego też próbuję zepchnąć. Nie, nie da się go zepchnąć. On jest odporny na spychanie, ma takiego spela. Kurde, ale mam mało życia, za chwilę sobie zdechnę. No chodź tu. No chodź tu, oczywiście zepchnę. Nie chcesz spaść? Okej. No ewidentnie człowiek, który nie chce spaść z przepaści, no. W sumie troszkę mu się nie dziwię, ale... Bez da się to zacząć. Nie, nie da się tych trochę zbierać, okej. Nie da się przeskoczyć, to na dół skaczę. Okej. Właśnie wydawało mi się, że odkryłem pewną rzecz w tej grze, ale to zobaczymy później. Ło, ptak dostał kopniaka, kolejny ptak dostał kopniaka. To też dostał kopniaka, ale to ich z kopniaka mogę bić. Ale mi zszedł i mi nawalił, widzieliście to? Ale mu strefę zrobię. Dobra, padł śmieć. Patrzcie na to.
A nie, o kurde. <laughs> Dobra, a więc mi się wydaje, że to jak na pierwszy odcinek z tej gry, to chyba wystarczy. Więc może go zakończmy. Także dziękuję wam za oglądanie. Zostawiajcie suba i lajki i róbcie wyświetlenia, jeżeli chcecie więcej materiałów z podobnych gierek. A ja się z wami żegnam i do widzenia, także pa pa.